Wszystkim wiadomo, że stan obiektów Polskiej Służby Zdrowia jest w opłakanym stanie. Również w wolsztyńskim szpitalu od kilku lat trwają gruntowne remonty zapewniające pacjentom powrót do zdrowia w godziwych warunkach.
W tej chwili rozpoczęliśmy modernizację ogrzewania w szpitalu, przechodząc z ogrzewania węglowo-koksowego na gazowo-olejowe.
Temat zmiany kotłowni opalanej koksem na kotłownie gazowe rozpoczął się w ubiegłym roku poprzez przygotowywanie całej inwestycji. W tej chwili powiem już o konkretnych szczegółach, które już w rzeczywistości praktycznie są zakończone. Aktualnie zrobiona została sieć gazowa. Sieć gazowa doprowadzająca gaz na posesję szpitala do wykorzystania w kotłowniach gazowych. Projekt zrobiła firma <clears throat> Protech z Wolsztyna w ramach sponsoringu, natomiast umowa na wykonanie w rzeczywistości, tak zwanie w metalu, rurociągu doprowadzającego gaz do szpitala, zakład gazowniczy, natomiast wykonawcą została firma El Promont pana Zygmunta Gucze wspólnie z zakładem remontowym pana Mączkowskiego. Aktualnie termin zakończenia tej inwestycji doprowadzenia gazu do posesji szpitala i rozprowadzenie jego na terenie jest w ostatniej fazie. Jest to przedsięwzięcie przybliżające nam zmianę kotłowni na kotłownie gazowe w tym roku lub w przeciągu pierwszego miesiąca przyszłego roku. Jest to przedsięwzięcie bardzo poważne, terminowe i chcę tutaj podkreślić, że firmy, które są zaangażowane w wykonawstwo, wiele rzeczy robią w ramach sponsoringu, ponieważ sytuacja ekonomiczna szpitala jest taka, jaka jest, jak służby zdrowia w Polsce całej. Niemniej jednak społeczeństwo Powiatu Wolsztyńskiego jest bardzo zaangażowane, żeby ta placówka miała zabezpieczenie techniczne na poziomie takim, jaki powinien być. Chcę powiedzieć jeszcze jedno, że <clears throat> dostawcą rur dla całego przedsięwzięcia rurociągu gazowego była firma również z terenu tu powiatu wolsztyńskiego. Tyle, proszę Państwa, informacji takich na bieżąco, natomiast dalsze będą w przyszłości. Dziękuję bardzo.